Przed chwilą zakończyła się pierwsza część obchodów związanych z rocznicą śmierci papieża. Zapytamy się teraz Szczecinian, kim dla nich był Jan Paweł II, jak wspominają ten dzień 2 kwietnia trzy lata temu. Mówiliśmy o papieżu, jak pani go wspomina i dlaczego tutaj dzisiaj pani jest?
Em, Ja go osobiście wspominam jako osobę, która e, dała mi e, wiele do myślenia. E, Żałuję, że dopiero w chwili jego śmierci uświadomiłam sobie, ile ta osoba dla mnie znaczy i do dziś sobie po prostu no, pluję w brodę. Ale po tych latach jego życia, mojego życia, po, po ich, moich pewnych refleksjach, stwierdzam, że to była osoba bardzo ważna dla mojego życia i jest po prostu dla mnie wzorcem. To jest mój osobisty autorytet w wielu kwestiach.
Przyszła dzisiaj pani tutaj, żeby oddać hołd yy, papieżowi, tak?
E, tak, ale również jako e, harcerska służba porządkowa.
Czyli żeby też służyć innym ludziom.
Owszem, żeby po prostu te obchody po prostu ułatwić, żeby to wszystko miało jakiś porządek.
Mówić nie mogę.
Tak pani jest wzruszona tą dzisiejszą uroczystością?
Słaba ta uroczystość nasza tutaj. Ja często jestem w Krakowie, to tam zupełnie inaczej się odbywa wszystko.
Za mała uważa pani?
To oczywiście pod każdym pomnikiem tam jest więcej, aniżeli tu.
Mhm, Czyli zawiedziona jest pani, ale jeszcze dzisiaj wieczorem będą koncerty.
Ja nie zwracam uwagi na ludzi, tylko
Mhm, A pani.
Przyjdą wieczorem, ja zawsze jestem i wieczorem i rano co roku.
bo często jest...
A jak pani pamięta ten dzień trzy lata temu?
Ja w ogóle jestem związana inaczej z papieżem. Zawsze, kiedy papież był ranny, ja miałam operację w tym samym dniu.
Wszystko, na wszystkie pielgrzymki jeździmy, gdzie papież. Mamy pamiątek zawsze.
Mhm.
Jak był ranny. Teraz trzy lata temu, kiedy papież był chory, wszedł do szpitala, ja szłam na pierwszą operację.
Masz pamiątkę, no.
Za niecałe dwa tygodnie papież szedł drugi raz do szpitala, ja również szłam <laughs> drugi raz do szpitala. Znów miałam operację. Tak się łudziłam, że ja wyszłam.
Ale dobrze się udało, no.
Papież wyszedł i łudziłam się, że wyjdzie, że jeszcze wyjdzie.
Jak panie wspominają papieża?
O, bardzo sympatyczny, bardzo. Przykro nam bardzo, że taki wielki człowiek od nas odszedł.
Mhm, A dzisiaj panie specjalnie tutaj przyszły pod pomnik?
Tak, tak, specjalnie, żeby jeszcze uczcić tą pamięć.
Jak pani wspomina papieża i dlaczego dzisiaj pani tutaj przyszła?
Bardzo mile wspominam papieża. Przecież to jest przedstawiciel nasz, Ojciec Święty, Polak.
A dlaczego pani dzisiaj tutaj przyszła?
No rocznica śmierci Ojca Świętego.
Jak pani wspomina ten, ten dzień 2 kwietnia trzy lata temu?
No smutno wspominam, przecież papież zmarł 2 kwietnia. Także był to dla nas smutny okres.
Dlaczego dzisiaj pani tu przyszła?
Jest wielkie wzruszenie, po prostu uważam, że to jest człowiek nie do powtórzenia po raz drugi. To jest nie tylko Polak, to jest w ogóle człowiek jako człowiek. Przedstawia tak wielkie wartości, kochając po prostu wszystkich ludzi. Nas, Polaków, żeśmy stracili chyba króla polskiego.
Dziękuję.
Y, Nie jest to dzień dla mnie refleksji.
Jak każdy inny dzień.
To jak każdy inny dzień. Jeżeli k- chcemy aż tak bardzo hucznie e, wspominać papieża, to s- wdrażajmy w życie to, co on e, przekazywał nam w swoich encyklikach i w pielgrzymkach tutaj. Natomiast nie jest to dzień refleksji, jakiejś szczególnej zadumy.
No widać, jesteśmy tutaj.
Specjalnie, żeby zapalić znicz, tak?
Tak, specjalnie oddać cześć papieżowi.
Mhm, A jak pani wspomina ten dzień, który był trzy lata temu, ten dzień śmierci?
Nie mogę już mówić.